Halo, halo, kochani, witam was serdecznie na streamiku z Greka. Zaczynamy teraz, a ja zaraz za chwilę sprawdzę sobie tylko dźwięk, bo wiecie, jak to jest. Ej, a co jest, kurwa? <laughs> Nie mogę sprawdzić dźwięku, bo mi się bufruje. Ojciec Mateusz, gdzie ty byłeś, jak cię nie było, siema. Halo, halo, kochani, witam was serdecznie. Dobra, dźwięk jest idealny z tego, co słyszałem, także wszystko jest spoko. Tu, ta, ta, tu. Tu, ta, tu, tu, ta, tu, ta, ta. Dobra, zaczynamy sobie przegląd wiosek. Co się działo dzisiaj z tymi potyczkami? No dzisiaj był spokój, chociaż były puszczone ataki, bo widziałem raporty, ale chyba goście cofnęli, bo później za chwilę te ataki zniknęły. A my co? A my jeb, kurwa, dzbanuszek i co nam da? Chuja nam da, gówno nam da, bo wolałbym te jednostki. Wiecie co, kurwa? Dzisiaj przyszedł kabel, ten DPI czy coś takiego. I drugi monitorek mogłem już wreszcie podpiąć pod kartę graficzną, a nie pod kartę z płyty głównej, jak było wcześniej, no bo moja karta graficzna miała tylko jedno wyjście HDMI i kurwa wszystko lata <laughs> zupełnie inaczej. Tak jakbym się przeszedł kurwa z HD Ready na Full HD albo 4K, no jest wyśmienity jakoś. Dobra, sprawdźmy sobie, co tu pisze. A tu pisze, że chcą nam dać hoplitów, a my hoplitów jak najbardziej potrzebujemy. Tutaj na przykład. I co tu jeszcze możemy dobudować sobie? No tutaj ej, budujemy statek kolonizacyjny i wysyłamy go gdzieś. No bo ja mam kultury sporo, nie?
No dobra, to wyślemy ten statek kolonizacyjny, zbudujemy i zobaczymy, czy uda nam się coś upolować, podbić dzisiaj. I co tu jeszcze? Za resztę, kurde, będę musiał... No nie mogę gospodarstwa wiejskiego. Siema, Szaren, witam cię, wiesz, że ekranu nie ma. A kurwa, dobrze, że mi powiedziałeś, ale jestem downem, dzięki. A teraz, kurwa. Ej, a czemu nie ma ekranu? Ej, no nie ma i chuj. Nie pokazuje, czemu? O, teraz pokazuje. I jest teraz! Jest ekran. Poka ekran, już pokazuję. Siema Szaren, cześć. Zmienisz scenę, już zmieniłem. Witam was serdecznie, jak się dzisiaj dużo, sporo osób się dzisiaj pojawiło. Zaraz będzie, zaraz się zmieni, poczekaj. Bo to wy widzicie z opóźnieniem. No dobra, czarno będzie zaraz, za chwilę będzie, przyjaciele. O, jest. Ty. I jest już obraz. W końcu Helena jest do rekrutacji na Greku. Jaka Helena? A kto to Helena? Dobra, kochani, ja tu będę musiał wziąć troszeczkę sobie z tej jedynki. Czekajcie, a co to? O, 400 to mi coś zmieni? Będę mógł zbudować gospodarstwo. Ni chujutki, potrzebujemy jeszcze trochę. Także jebniemy sobie czarkiem pewnie. No kurwa. Dobra, to jeszcze kurwa troszeczkę tego brakuje i... Jak 41 gospodarstwo wiejskie? To ile kurwa jest tych gospodarstw? Ja myślałem, że 40. Fleszem po oczach zajebałeś? Za jasno jest? A jak za jasno? No dobra, kurwa, wiem dlaczego ty, bo chyba mam pod... Odczekajcie chwilę. Nie, to nie to było. Wiem, gdzie to było. To było chyba tutaj, chwila. Muszę pozmieniać, kurwa, te ustawienia, bo to jeszcze wiecie, to... Kurwa, sprawdzam sobie generek 165 Hz jest ustawiony, także elegancko wam powiem. Dobra, to ja wiem, o co chodzi. To ja już wiem, kurde, o co chodzi na pewno. To chodzi o tutaj o ten. Zaraz to zmienię, chwila, kochani. Ustawianie HD Color, a co to jest? Wyświetlanie gry w HDR. O właśnie, to muszę zmienić. I chyba teraz będzie lepiej, zaraz zobaczymy. Bo mam ten HDR odpalony, ale u mnie na przykład spoko wygląda, ja nie wiem u was jak, zaraz. Na razie widzicie, zobacz live jak po oczach daje.
No teraz już chyba powinno być ok, zaraz ten, wejdę z powrotem na ten i zobaczycie. King Player, siemasz, cześć, witam cię, hej. Pamiętajcie, kto jest pierwszy raz, to zapraszam serdecznie do tego, żeby zasubować, nie? Żeby zasubować i co? I wpadać częściej, jak teraz? Teraz powinno być ok chyba, czekaj. Czy też jest jeszcze kurwa za jasno? A ja mogę w ogóle to wyregulować gdzieś tu? Zaraz zobaczę, czekaj. Właściwości. Ej, ale... Już git, tak? Jak już git, to jest zajebiście, bo to ten HDR włączony w grach, co się odpala, taki specjalny główienko, nie wiem do czego to w sumie tak naprawdę należy, ale jak jest, to się używa, bo czemu nie? King Player, jak jesteś pierwszy raz, to zapraszam do walnięcia suba. Dobra, lecimy sobie dalej, to już sobie... Ale jak 41 gospodarstwo? Ja tego ciągle kurwa nie rozumiem. Co tu możemy zrobić z osłabiony atak, to spierdalaj. 560. No dobra. I powiedzmy, że 100 z tych wyślemy i niech idą te 560, bo nam srebro się przyda do tego, żeby móc zapełnić jaskinię. Czyli co? Czyli te wyzwanie już mamy ogarnięte. Teraz zrobimy sobie obóz. Na obóz wyślemy, kurwa, aż się zdziwią, nie? Tylu aż tych. A tutaj to co? To bierzemy surowce, no bo widzę, że z ludkami u nas w wiosce nie jest za kolorowo. Nie jest za kolorowo, także jak widzicie, ja mam jeszcze w chuj punktów kultury walki 2000 ponad 860 czy jakoś tak. A czemu nic nie piszecie na czacie? Piszcie coś. Także no ładnie żeśmy sobie powalczyli. A ty ten, ojciec Mateusz. Pozdro live, pozdro, pozdro. A ojciec Mateusz ten, a tam się nie chwalili nic koledzy z sojuszu o atakach na mnie? Dawaj, gadaj co gadali, mów szybko, kurwa, na bank coś tam pierdolili na forach, nie gadaj. <laughs> Dobra, zobaczymy co możemy sobie dobudować. Ja już walnąłem murek też na 25, no bo jak nie? Tu, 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 tu. Ale jak 45, kurwa? Już od 2 tygodni. A to zajebiście, dziękuję. La kaka, a bumba la kaka. No właśnie, dokładnie, niech tak będzie. Czyli co? Czyli lecimy do kolejnego. A nie, jeszcze tu jedna misja wyspowa była. I co oni chcą? Osłabiona obrona przez 6 godzin.
Spierdalajcie, kurwa, yo, King, surowce i jakieś tam inne gówna, kurwa, nie mam, nie ma i chuj. Dobra, idziemy na dwójeczkę. Dwójeczka to z tego co kojarzę, to chyba było birenkowe miasto. Zaraz sobie wejdziemy do środka i zobaczymy, co tu się odpiernicza nam. Co my możemy tutaj zrobić za badania? My za badania możemy zrobić tutaj w sumie żadne, które nas interesuje, także nie będziemy robić. Tam nic nie pisali, aha. Okej, spoko. Póki co się kurwa trzymam, przyjacielu, nie wiem na jak długo, ale walczymy, walczymy, nie? Troszeczkę ich zaskoczyłem. W sumie dzisiaj, kurwa, żebym wiedział, czy oni chcą mnie kurwa zaatakować, czy nie, no to... <laughs> Chyba idzie też, o kurczę, on wrócił kiedy? Hakus, Hakus siema, jak kiedyś, kurwa, z dobre z 3 tygodnie, 4 czy jakoś tak? Mówiłem kiedyś, że wrócę i wróciłem, kurwa, bardoszuk nigdy nie kłamie, nigdy. Dobra, to tutaj wejdźmy sobie do naszej akademii. Kurwa, tą jaskinię musimy do 10, żeby móc ładować w nią jak najwięcej srebra, żeby nikt nie mógł nas szpiegować. A właśnie, mam dla was raporty, które przygotowałem wczoraj. Otóż TomTom to, co mnie zaatakował, to nie wiem, czy widzieliście, czy nie, ale to chyba jakiś stary raport był. A nie, czekaj, bo to 21 maj, dobra. A więc tak, wypuściłem sobie wczoraj atak jeszcze tak zobaczyć. Który świat dimale, przyjacielu, Hakus. No spoko, możesz ten napisać, ale wątpię, że mnie przyjęli teraz. Oni chyba chcą mnie przejąć. Dobra, zobaczmy sobie tu. Te miasto jego to są gryfy. Ja właśnie chyba dzisiaj tu przypierdolę, dlatego że obawiam się, że on te gryfy szykuje na mnie. A one robią trochę zamieszania. Także tak, tutaj sprawdziłem, jeden gryf był. Dom publiczny 2 atakuje miasto, tutaj już nic nie było. I teraz tak, przeszpiegowałem sobie Dudusia. Dlaczego Dudusia przeszpiegowałem? A dlatego, że Duduś też mnie szpiegował i wydaje mi się, że są w komunitywie. Kumam, stary, przecież się zraziłem w granie Grepo. No kurwa, ja też. Ja też kocham Grepo. Także przeszpiegowałem i tak, dom publiczny ma 320 ogni, w lot 10, przepraszam. Lot 9 ma takie oto wojska, ale ja jestem pewien, że to ten pan, który mnie atakował, u niego schował, bo on za dużo mi to się wydaje, jak na jedno miasto, żeby mieć tyle. 272 ognie w kolejnym mieście jego, później znowu jest ludki, biremki ma. No i nie udało mi się przeszpiegować jeszcze tylko dwóch miast, które jest akurat na mojej wyspie, a dlatego je szpiegowałem. No dlaczego? No dlatego, żeby co? Żeby wiedzieć, co się odpierdala na wyspie, czy się szykuje, czy nie, czy zaatakować z wyprzedzeniem. No bo w mojej sytuacji, jak jestem o wiele <laughs> No dokładnie King Player, ja też. <laughs> Wszyscy kochamy Greka. Dlatego wydaje mi się, kurwa, na jedynkę wrzucimy srebro. Wydaje mi się, że moja duża szansa jednak w walce z większymi ode mnie to jest ataki takie nocne z wyprzedzeniem, czyli uwalenie kolona i po prostu czekanie, aż coś się kurwa stanie, że ktoś nas uratuje, czy coś, czy no wiecie, o co chodzi, nie? Albo kurwa, nie wiem, czekanie na cokolwiek. Kurwa, mogłem tu wrzucić tą gospodarstwo. No ale to nie jest w sumie nic stracone, bo zaraz pierdolniemy sobie wioseczki na 4 godziny, także na bank nam starczy na gospodarstwo. A kurwa, <laughs> nie starczyło. No nie starczyło. Ej, grałeś na świecie Beryso? Nie. Evencik zrób w Greku, prawy dolny róg. Już tu, ta już za chwilę robię, tylko jeszcze tutaj muszę sobie dodać troszeczkę, chyba będę miał. Tak jest, i lecimy gospodarstwo. Ej, powiedz mi, ile kurwa można robić tych gospodarstw wiejskich, bo mi się wydawało, że jest tylko 30, a ja już napierdalam w 144. O co tu chodzi? Ale panowie, ile jest polubień? Jest trochę osób na streamie, a tylko 3 polubienia. Bardzo proszę polubić. 4, przepraszam, a jest 7 osób. Także kochani. A kto nie dał jeszcze suba, to zapraszam serdecznie. Ten trzeci jeszcze tu dowalimy sobie troszeczkę srebra. Czekajcie, jeden, a to tych bandytów zaatakowali. I mówisz event. No dobra, lecimy evencik, kochani. Także tak jak wczoraj, mamy 10 strzał i napierniczamy. Wczoraj dosyć SPQR XD 45 jest? A nie było kiedyś 40? Albo sorry, to już mi się mogło pojebać, może i 45 było, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, ja sobie zapalę tego fajeczka. Tam lecą te strzały. A co to jest oto tutaj coś, nie wiem. Z tej strony. SPKR. Pamiętam ten sojusz był kiedyś coś takiego na Epsilonie. Czy jest to samo, to co było na Epsilonie? Bo ja tam trochę z nimi wojowałem wtedy, ale to były troszeczkę zupełnie inna sytuacja niż mam teraz na swoim morzu, bo ja miałem wtedy około 100 miast, czyli ja sam więcej niż ich cały sojusz, także łatwiej było. No teraz mam troszkę przejebane, ale no co, walimy, walczymy, siemanko kurwa, Hudson JT, siemasz, siemasz. Dobra, już ja fajeczka sobie wziąłem do ręki, także strzelamy dalej. Podeślij mi surki na M4. Aha, dobra. I co? I mamy, zobaczcie, strzałę znowu nam się udało. Wczoraj chyba z 4 nam się kurwa trafiły, a dzisiaj już jest jedna. O, tu ładnie wesz. Potrzebuję tych jak najwięcej punktów, bo muszę sobie dojebać tego wszystkiego wojska. W ogóle te jedno miasto jeszcze też by się kurwa w chuj przy... O, teraz 20. Tak jakby ktoś nas słuchał. To teraz same czternastki proszę. I kurde te dodatkowe strzały. Tego sorry boys z kompanii braci. O, proszę, z kompanii braci. I tu tylko zbroja.
Walniemy sobie jeszcze tego jednego kawalerzystę, no bo jednak na kawaleria szybko, no i akurat dwójka była, to ja dziękuję. Zostały nam 3 strzały, kochani, 3 strzały i mamy tylko 77 tych punktów, które wymienimy, no już 82, które, o i kolejna strzała, to mnie bardzo cieszy, które wymienimy sobie na ten, na jakieś tam czary czy coś tam, no. No, tak żeby kurwa mieć czym walczyć z nimi. O Jezus, drugi. No i ostatnia strzała jaka ten i leci, strzelamy i co się trafiło? 14, także... O, i strzała jeszcze jedna, także kurde, albo piątkę, albo no czternastka, no bo nic innego już nie zostały, także musiałbym mieć kurwa naprawdę pecha, żeby trafić piątkę i trafiam czternastkę. Ładnie i strzała, nie ma strzały. Także no, to, a co mogę kupić, bo ja chciałem tutaj sobie te 145 to jednak trochę będzie za ten, biremeczki to na pewno, bo potrzebne są, a resztę nie będę nic kupywał. Bardoszuk, dawaj na Emporiona, to ci ogarniemy miejsce w sojku. Wiesz co, nie ogarnę dwóch światów, zacząłem tu grać, to już zostanę tu, ale tu chyba i tak mnie zaraz podbiją, także podejrzewam, że bardzo szybko pewnie tam się przeniosę do ciebie. Co to jest? Surowce, kurwa. Osłabiony atak. I tak nie mam zamiaru nikogo atakować akurat przez 7 godzin z tego miasta, także spoko. Dobra, wejdźmy sobie tu. Tutaj rozbudowuję od razu te wioski. Dlaczego? Dlatego, że zbieram żołnierzy, a na piątym jest 14, czyli o 4 więcej. Na czwartym, przepraszam, także naprawdę się opłaca rozbudować te wioski. Ja walę, wykupiłem je wszystkie, jakie były na każdych wyspach, jakie miałem. Czekaj, spodziewałem się tu kurwa każdego, ale ciebie Hakus XD. <laughs> A czemu Hakusa nie? Ale co, Hakus może lubi oglądać Bardoszuka. No bo kto kurwa nie lubi, nie? <laughs> Dokładnie. O, mantę możemy robić. No to jeb, manta się robi, czemu nie? Manty będą nam bardzo potrzebne, jeżeli będziemy chcieli odbijać miasta, które nam kurwa wrogowie będą chcieli przejąć. Co on mi tu sprzedaje? Minotaura chcesz mi sprzedać, naprawdę dziadu. Nie chcę Minotaura, nie chcę, nie chcę, nie chcę nic, odwołaj, spierdalaj, niech stąd wyjeżdża. A my, co tutaj możemy sobie zrobić? Tutaj ogólnie to miał być, nie wiem czy nie zrobię tutaj magicznych, ja mam manty, gryfy i harpie z eventu, no kurwa, no wiadomo, wszyscy tak mają, nie? A co cię ojciec Mateusz nie było ten ostatnio dwie chyba wieczory jakoś tak. No nic, to także inwestujemy tutaj w rozbudowę tego miasta, dowalimy sobie troszeczkę tego, ja wiem, że pokazuję potencjalnym wrogom, co mam tu w środku, no ale chyba wrogowie mnie nie oglądają, nie wiem, tak mi się wydaje. Czy oglądają, jak myślicie? Ty, a...
Aha, nie mogę, dobra, szkoda, bym kurwa chciał sobie ten, co zabójca tych, dobra. Jakieś durne te oznaczenia, w ogóle kurwa, ja nie wiem, na chuj oni tych oznaczeń narobili tak dużo. Czekajcie, gdzie jest moja zapalniczka? Jest, bo Hakus 32D, Bardoszuk, to sobie zapisz gdzieś mój nick albo coś i napisz, jak wpadniesz. Jasne, jasne, zapiszę sobie i jak coś, no to no wpadnę pewnie, mi się wydaje, że i tak mnie niedługo podbiją, bo kurwa ciężko jest, no co ja mam ci powiedzieć, ciężko, no zobacz, oni wszyscy dookoła mnie atakują. Oni wszyscy. <coughs> Przepraszam. <laughs> Nie no, w sumie to muszę do ciebie, Hudson, wpaść, bo byłeś pierwszy, nie? Ale podpiszemy sobie pakt osobisty. Właśnie tak sobie myślę, czy tutaj kurwa, bo ja wczoraj też puściłem i katapulty, żeby tam troszeczkę koledze powybijać tych też. Chcę wiedzieć, gdzie są te kurwa gryfy, nie? Gdzie gryfy były, bo nie pamiętam. Zaraz zobaczymy, muszę przelecieć wszystkie raporty, bo kurwa tą kartkę, na której wszystko sobie pospisywałem, to ja nie wiem, gdzie ona jest, nie? Nie ma jej. Pierwszy byłem, no byłeś kolego, pierwszy, także tak, masz rację, byłeś. A tutaj o, to nasze zabawy z tymi. Czekaj, tu gdzieś będą te... O, jest, dobra. I kiedy my tam ostatnio zaatakowaliśmy? Ten. No to co? To puścimy sobie, kurde... A może puszczę tylko kawalerię tak na szybciocha, co? A ten pajac komu pomaga? Hoplitów, dobra, puśćmy sobie i hoplitów wszystkich. Może akurat będzie więcej, to ten. My mamy z nimi pak XD, nasz sojusz 13 milionów punktów. Ło, to sporo, sporo muszę przyznać, przyjacielu. Dobra, zaatakujemy, atakujemy, kurwa, wyprzedzająco. To znaczy, no, żebym ja miał pewność, że oni odpuszczają, to mnie atakował, ale takiej pewności nie mam, kurwa, no i nie mogę ryzykować. No, ludzie, naprawdę nie mogę ryzykować, bo przecież oni mnie zjedzą. Oni są za silni, żebym ja był w stanie z nimi, wiesz... Dobra, dwie biremki jeszcze sobie tutaj też dobudujemy. Za godzinę 21 będzie kek, a co kek? Będzie ten, a i ściągnę moje ogniki, puszczę tam z kolonem sobie gdzieś, zaraz sobie obczaimy jakieś miasto, które będę mógł sobie podbić, zaraz zobaczymy sobie. Te takie 617 to jednak troszkę za mało. Jacek bez powrotu. Jacek bez powrotu, kurwa. A to impedencja.
Na tym chciałem, na tej wyspie, bo tu mam jedno takie miasto dosyć słabe. Sprawdźmy sobie, no kurwa opuszczone na razie muszę podbić, no bo co innego. Nie ma co się kurwa pierdolić, że tak powiem, za przeproszeniem, dlatego że jak najszybciej potrzebuję te miasto, no bo zjedzą mnie. Ej, o te bym se wziął. Dobra, co tu ja mogę wysłać w ataku? Wejdźmy sobie na ten, puśćmy najpierw 7 ogni, sprawdźmy, jak to wszystko tam wygląda. No nie, ustawiłem Putina i nie widać. Hudson, na jakim świecie grasz? Co tam? Emporion. Dobra, kochani, ja będę kończył tego live'a z Greka, bo już zrobiliśmy co prawda sobie przegląd tych wiosek i dosłownie za jakieś 15-20 minut zapraszam was serdecznie, kochani, serdecznie na Rusta, na naszym nowym serwerze. Już ogarnąłem item list, ogarnąłem wszystko, już wszystko działa. Jeszcze wczoraj dorzuciłem plugin, który nazywa się Meteor, czyli to, co kiedyś było, że spada Meteor, jakiś event i tak dalej. Także kochani, wbijajcie, będziemy budować chatę admina dzisiaj, bo wczoraj jednak nie zbudowałem, poszedłem spać, ale zmontowałem wam odcinek z Greka. Także kochani, dziękuję wam serdecznie, że byliście, za wasz czas poświęcony i zapraszam serdecznie na Hurtworld za 15 max 20 minut. To co, szczałeczka, prawda? A ten? To w tytule ta buźka? No i siemano, Bolsowaty, siema, siema, zapraszam na ten, na 15 minut będzie raz. To trzymajcie się, kochani, hej, yo! A z jakimi a, no to wypiszcie sobie dalej, ty możesz pisać sobie dalej na czacie, przecież czat cię nie wyrzuci. A ja zaraz odpalę tego, drugi. Dobra, kochani, idę się szykować, widzimy się za 15.